Witam Państwa w pierwszym noworocznym odcinku z cyklu Senior Online. Jest styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zaczynamy nowy rok. E, Nasz program trwa i w tym roku również będziemy z Państwem spotykać się co miesiąc, e, i przestrzegać Was, e, przed oszustami, złodziejami, abyście nie padli ofiarą oszustw, kradzieży czy włamań. E, Dzisiaj spotkamy się z rzecznikiem konkurencji i konsumenta, panią Katarzyną Klimek w Starostwie Powiatowym w Jaworze, która, e, opowie Wam o nowych oszustwach, e, wysyłanych za pośrednictwem telefonu komórkowego bądź na skrzynki mailowe. Z pewnością każdy z Was otrzymał, e, kiedyś takiego es em es a z prośbą o dopłatę do paczki bądź es em es a o unie-, o nieuregulowanym rachunku, e, za prąd, energię. E, I dzisiaj właśnie chcieliśmy porozmawiać na ten temat, e, i ostrzec Państwa, jak nie dać się oszukać w taki właśnie sposób. Zapraszam do rozmowy z panią Katarzyną Klimek.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Klimek, jestem rzecznikiem konsumentów w Jaworze. Ja jako rzecznik wraz z Komendą Powiatową Policji w Jaworze włączyliśmy się w kampanię Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów pod nazwą Stracisz dane, stracisz pieniądze, jak nie paść ofiarą oszustw. Kampania ta ostrzega przed próbami wyłudzenia danych i kradzieży pieniędzy, dlatego apelujemy o wzmożoną ostrożność. Jak wskazują statystyki, konsumenci, w tym seniorzy, coraz częściej padają ofiarą cyberoszustów. Obecnie oszuści nie muszą kraść portfela, wystarczy, że ukradną nasze dane. Stosują, proszę Państwa, różne pułapki, niemal codziennie wymyślają nowe, a skuteczność przestępczych działań zwiększa wykorzystywanie emocji potencjalnych ofiar, ich trudnych czy też zwykłych życiowych sytuacji. Każda z nich zmierza do przejęcia kontroli niestety nad naszym kontem, aby ukraść zgromadzone na nim pieniądze. Proszę Państwa, ja pokrótce chciałabym przedstawić, jak może wyglądać kradzież danych i jakie może przybrać formy. I do takich najczęściej spotykanych to jest podawanie się na przykład za pracownika banku, czy jakieś odwoływanie się do cenionych instytucji typu policja czy urzędy. I tutaj oszuści kontaktują się z klientami banków w różny sposób, najczęściej telefonicznie, przedstawiają się jako pracownicy właśnie banku, policji, zwykle informują na przykład o konieczności podjęcia szybkich działań w celu ochrony środków na koncie lub na przykład możliwości otrzymania dodatkowych pieniędzy.
Nakłaniają do podania loginu i hasła do konta, zachęcają także do zainstalowania oprogramowania, które pozwala na zdalny dostęp do pulpitu właśnie w celu wykonania przelewu na konto, gdzie środki konsumenta będą rzekomo bezpieczne. Przestępcy często budują poczucie właśnie takiego zagrożenia, nie dają właścicielowi konta czasu na jakieś zastanowienie czy szczegółową analizę sytuacji. Kolejnym takim przykładem oszustw są na przykład przesyłane wiadomości S M S wzywające do działania na przykład dopłaty do paczki dostarczanej przez kuriera, tak? Wiadomość S M S może również informować o otrzymaniu na przykład M M S-a albo wiadomości głosowej. Treść jest tak skonstruowana, aby przekonać odbiorcę, że musi niezwłocznie kliknąć przesłany link, by załatwić sprawę, a niestety kliknięcie powoduje przeniesienie na fałszywą stronę i w celu takiej wykonania rzekomej operacji użytkownik jest zachęcany do pobrania i zainstalowania aplikacji, która jest, okazuje się w rzeczywistości złośliwym oprogramowaniem. Oraz tutaj chciałam jeszcze powiedzieć, że coraz częściej przestępcy wysyłają także wiadomości S M S zawierające na przykład informacje o rzekomej zaległości w płatności, na przykład za prąd, gaz, media, telewizję, tak? I tutaj grożą wręcz, że brak zapłaty spowoduje odłączenie energii elektrycznej czy telewizji. I tutaj także nalegają, aby uregulować należność, należy wejść w link przesłany z S M S-a. I tutaj podobnie jak w poprzednich przypadkach kliknięcie w niego może spowodować przekierowanie na fałszywą bramkę płatności, która w rzeczywistości, która wygląda podobnie jak ta prawdziwa. I tam podane na tej stronie dane nie trafiają jednak do banku, ale są przekierowywane do, na stronę fałszywą. Proszę Państwa, zakłady energetyczne, gazowe, owszem, wysyłają wiadomości S M S informujące o na przykład uregulowaniu zobowiązań, jednakże tutaj proszą o kontakt telefoniczny z biurem obsługi klienta lub, lub wejście na tak zwany e-bok, gdzie klient ma swoje konto, prawda? Nigdy nie zachęcają do tego, żeby kliknąć w jakiś link. Jak Państwo widzą, podszywanie się pod pracowników banków lub instytucji, fałszywe telefony, S M S-y, maile o rzekomych zagrożeniach czy niedopłatach, na przykład w płatnościach, to niestety może być próba wyłudzenia naszych danych. Dlatego pamiętajmy, nigdy nie podawajmy ani nie wysyłajmy nikomu loginu i hasła do bankowości internetowej czy mobilnej. Na przykład prawdziwy pracownik banku nigdy Państwa o to nie poprosi. Nie klikajmy w linki przesłane S M S-em czy mailem. Ewent-, potwierdźmy ewentualną zaległość w płatności samodzielnie, kontaktując się z bankiem czy dostawcą usług, czy firmą kurierską. W przypadku telefonu podający, osoby podającej się za pracownika banku czy instytucji, jeżeli mamy taką możliwość, rozłączmy się i sami zadzwońmy do danej instytucji, potwierdźmy, czy rzeczywiście był taki kontakt z ich strony. Nigdy także nie instalujmy oprogramowania, które jest nam wysyłane w formie linków, ani którą każą nam zainstalować podczas rozmowy telefonicznej, tak? W szczególności linków dotyczących naszego rachunku bądź środków zgromadzonych na tym rachunku. I na koniec chciałam powiedzieć, że jeżeli podejrzewamy, że doszło do kradzieży naszych danych bądź pieniążków, poinformujmy przede wszystkim swojego dostawcę usług płatniczych, zmieńmy niezwłocznie dane logowania, zastrzeżmy kartę lub zablokujmy rachunek płatniczy. Dzięki temu uniemożliwimy oszustom kradzież środków lub w przypadku, gdy już do niej doszło, zapobiegniemy wykonywaniu dalszych transakcji oraz oczywiście jak najszybciej zgłośmy sprawę policji. Na zakończenie zachęcam Państwa do obejrzenia dwóch spotów przygotowanych przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, mówiących właśnie o kampanii Stracisz dane, stracisz pieniądze. Ja bardzo Państwu dziękuję, życzę szczęśliwego nowego roku i do widzenia.
Ogłoszenie prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Oszuści nie muszą kraść portfela. Wystarczy, że ukradną twoje dane. Dostajesz S M S lub e-mail o niedopłacie. Grożą natychmiastowym odcięciem prądu, gazu lub telewizji. Wiadomość zawiera link do płatności? Stop. Nie klikaj w link. To próba wyłudzenia dostępu do twojego konta. Stracisz dane. Stracisz pieniądze. Ogłoszenie prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Oszuści nie muszą kraść portfela. Wystarczy, że ukradną twoje dane. Ktoś kontaktuje się z tobą i podaje się za pracownika banku. Straszy, że twoje pieniądze są zagrożone? Prosi o podanie loginu i hasła do konta? A może namawia do kliknięcia w link lub zainstalowania aplikacji? Stop. Nie rób tego. To próba wyłudzenia dostępu do twojego konta. Stracisz dane, stracisz pieniądze.
Drodzy seniorzy, usłyszeliście kompendium wiedzy od Rzecznika Praw Konkurencji i Konsumenta, od pani Kasi, o tym, jak ustrzec się i jak nie dać się oszukać. Dlatego obejrzeliście filmy, usłyszeliście to, co było powiedziane. Zastosujcie te metody, zastosujcie te przestrogi, bądźcie ostrożni, nie dajcie się oszukać, nie klikajcie w podejrzane linki, a o, jeżeli już padniecie ofiarą takiego oszustwa, tego typu właśnie, bezzwłocznie dzwońcie na numer alarmowy sto dwanaście lub bezpośrednio do Komendy Powiatowej Policji w Jaworze. Dziękuję za spotkanie i zapraszamy już dzisiaj na kolejne spotkanie w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Ja również.